Siemaneczko, witamy na naszym kanale, z tej strony Weterani. Gregor?
I donkamilo, cześć.
Pod ostatnim odcinkiem z Grey Challenge wbiliście już 30 łapeczek, więc dzisiaj wjeżdża kolejny film tego cyklu Green Challenge, czyli używamy tylko i wyłącznie zielonych broni. Oglądajcie do końca, bo naprawdę był ciekawy odcinek. Na sam koniec zabrakło mi maców, mój przeciwnik się ze mną bawił, ale pokarało go.
Było ciekawie, jednym słowem.
Dokładnie, i żeby wjechał kolejny odcinek z tej serii, czyli
Blue Challenge, gdzie będziemy używać już tylko i wyłącznie niebieskich broni. Zostawcie 35 łapeczek. I oczywiście kto jest nowy, zachęcamy do subskrypcji z dzwoneczkiem. To co, Kamilu, lecimy z gierką?
Lecimy, miłego oglądania.
No dobra.
No i mam fajnie, bo już mam pompę.
No, teraz u mnie coś się zaczęło dziać.
Masz bronię?
Tak.
Dobra, mam typa. Psia kość, a ja nie mam, nie jestem uleczony. O.
Dobra, biegnę do ciebie. Trochę minie, zanim dobiegnę.
On chyba ucieka. Dobra, miał szare bronie, dzięki.
Strzela.
No. A no gdzieś tam strzela chłopaczek.
O, tu jest przed nami.
Ale... Dobra. To jest MK, jakbyś chciał.
Okej, leżą.
Leżą.
Dobra, wjeżdżamy w nich.
Dobra.
Wjeżdżamy na third party.
Mhm. No to jakby nie patrzeć, kile.
Leży.
Dobra. Leży jeszcze jeden. Gdzie jest drugi?
Jeszcze jeden będzie. Nie wiem, przeszukam go.
Gdzieś powinien być tam, ale nie ma go. Dobra, to lecimy. A tu mają bazę, tu mają bazę. Dobra, są wcelowani. Idą tu. Okej, okej, okej. Będzie tu wchodził.
To się zacznie palić zaraz wszystko.
Czemu?
No bo jest ta.
Dobra, będzie trzeba w nich walić.
28. Dobra, obeszli nas.
Ja jestem u góry, mam high ground.
Dobra.
Dobra.
Panie kolego.
Tam jest, idzie ci z pleców. No co za...
Uciekają. Jeden uciekł. Albo i nie.
No, to są. Leczą się.
To ja się leczę. Ło, dostaję.
Leży, leży, leży.
Dobra.
Jeszcze jeden.
Zaraz się wysypię. Okej, koleżka tutaj leży. On jest u góry?
Tak, tak. Dobra, gość ma stówkę życia, max. Stówkę życia, max. Dobił mnie, no co za... Ale jest ten, w strefie. Więc jemu bije już teraz mocno. Idź do strefy. On ma na biało dostawę.
Okej.
O, jest, dobra, leży.
Dobra, leży.
Dobra. Ekstra.
Dobra. Mhm. Nie za dobrze to brzmi.
A z prawej strony masz gości, uważaj. Tam na dachu. Niech cię lepiej nie zobaczą. Jest 1 na 1. 1 na 1. Bigo.
Czekaj.
Bigo. Ty musisz pierwszy zadać strzał, no. Dobra. Wypatrzył cię, czy co? Będzie się leczył? Nie. Masz dość naboi? Masz. Dobra, buduj się.
Okej.
Kurde. Dobra, buduj się, cały czas się buduj. Cały czas, cały czas buduj ścianę. On będzie tym nawalał non stop. Albo go z bliska rozwalisz, albo ci się nic nie uda. Dobra. Ekstra. Daszek jest. Plecy.
O nie brzmi to, nie wygląda to za dobrze.
Jeden strzał mu musi walnąć. Obuduj się całkiem. Całkiem się obuduj i zaczekaj, aż on będzie chciał do ciebie wejść i wtedy go strzelisz. Spróbujesz. Spróbuj się leczyć.
Okej, okej.
Napraw, dobra. Lecz. Okej. Dobra.
On tam się...
Ha. Siedzi, a jakbyś otworzył okno? Dobra. Trzymaj ścianę, trzymaj ścianę. Dobra. Ekstra. Teraz górę. Uważaj górę.
Okej, okej. Aj, aj, aj.
No, uważaj. A do helki jakbyś wszedł?
<laughs>
Widzisz helkę? Tylko buduj się.
Tylko ja nie mam maców.
A, no to dobra, to lipa. To stój tam już gdzieś. Schowaj się, próbuj się schować i się wybudować. I się uleczyć.
Ale nie mam maców.
A uleczyć?
Nie, on mnie goni cały czas.
Uważaj, jest u góry. Dobra, stój tu. Teraz. Dobrze, ekstra. Jest, jeszcze dobrze, jeszcze lepiej. Dobra.
Niedobrze.
Jeden strzał.
Ło.
A cholera, on lata jeszcze.
Aj.
Dobra, uwaga, co to będzie?
<laughs> Nie wróżę sobie sukcesu tak naprawdę.
Ale i tak. Jak z bliska by dostał, to jest... Podejdź bliżej. Tylko on może sobie podlecieć, to jest ten minus.
Mhm.
Dobra? Chyba się bawi.
Tak. Ewidentnie.
A chcecie... Może...
Chcę to zrobić.
O. Właśnie jak on to chce? Ach. A masz płaczka? Tą emotikonkę?
Chyba mam.
Jakbyś ją ustawił, to może by ci dał wygrać. Dobra, o, próbuj leczyć. Lecz się, lecz. Leczysz się? Leczysz się.
Tak, no 3, 2, 1.
Ekstra, dobra. Masz znowu szansę.
No.
Może mu się matsy skończą.
O, zabudował mnie.
O, się w strefie zabuduje, nie ma problemu. Spróbuj, a może go na strefę zrobisz, bo on na pewno nie ma leczenia tego. Jakby się udało przykitrać i w ostatnim momencie uciec stamtąd, ale to byś musiał do samego końca przyczekać. Zabudował cię? Ale może ci otworzy.
O.
O, ekstra, na biało dostał. Na biało dostał 50. Dobra, uważaj. O, góry, góry, góry.
A, bo on tutaj ma.
Ścianę ma. On ma wszystkie ściany, tu jest. Uważaj. Spróbuj przejść stąd. Przebij się. Bo on tutaj się za bardzo ma zblokowane.
Ło.
Dobra.
<laughs> Haha, tak jest.
Jest! Tak! Tak jest! Widzisz, wierzyłem do końca. Wiedziałem, że tak będzie.
<laughs>
Ekstra. <laughs>
No nie wierzę. Ale bawił się, bawił się.
No, udało się.
No ale cóż no. Trzeba się było bawić.
Gość też się zdziwił się na pewno.
Trzeba się było bawić. <laughs>
<laughs> Dobrze. Czyli co? Challenge uznajemy za zrobiony.
Challenge zrobiony. Challenge zrobiony na samym końcu. Było troszkę zabawy, no ale no cóż.
Cóż, no tak to bywa.
Nie musiał się bawić.
Fajnie, fajnie.
Zostawcie oczywiście łapeczki i kto jeszcze nie subskrybuje, zostawcie subika z dzwoneczkiem.
Pozdrawiamy.
Pozdro, cześć.
Cześć.